Kapituła programu Symbol 2015, doceniając ostatnie 4 lata działalności powiatu lubańskiego, które były okresem dużego rozwoju i wielu inwestycji, oraz doceniając sposoby i ilość wykorzystanych dotacji unijnych, kapituła tego programu postanowiła nagrodzić nasz powiat za te wszystkie działania. Powiat lubański uzyskał tytuł Eurosymbolu Polskiej Samorządności 2015. Symbole 2015 to ogólnopolski program medialny mający na celu promowanie oraz kształtowanie szeroko rozumianego wizerunku w dwóch największych ogólnopolskich gazetach o tematyce społeczno-gospodarczej, takich jak Rzeczpospolita oraz Dziennik Gazeta Prawna. Integralną częścią programu jest promowanie biorącej w nim udział instytucji. Ważne podkreślenia jest, że czytelnictwo tych dwóch gazet oscyluje wokół 1 miliona osób dziennie, a portale internetowe firmowane przez te gazety odwiedza miesięcznie ponad 6 milionów unikalnych użytkowników. Patronatem medialnym uroczystości, która odbyła się w Centrum Kongresowym w Katowicach, objęła Rzeczpospolita, Dziennik Gazeta Prawna oraz Telewizja Polska. Ważne podkreślenie jest to, że ostatnie lata dla powiatu lubańskiego to naprawdę czas rozwoju. Tylko w okresie ostatnich 5 lat pozyskano dodatkowe środki pozabudżetowe w kwocie 71,2 miliona złotych. Oznacza to, że w przeciągu tego czasu budżet samorządu powiatowego zwiększył się o łączne środki przewyższające półtora budżetu rocznego, który w przybliżeniu wynosi około 52 milionów złotych. Nie można też pominąć blisko 16 milionów złotych pozyskanych z Unii Europejskiej na realizację projektów z zakresu czy to oświaty, służby zdrowia, aktywizacji bezrobotnych czy promocji. Mimo wielu działań inwestycyjnych zadłużenie powiatu spadło z 23,8 miliona złotych w grudniu 2010 roku do 17,77 miliona złotych na koniec tego roku. W ten sposób powiat lubański przygotowuje się do absorpcji nowych środków unijnych.